Dzisiaj temat plenerowy pod tytułem Kiedy można jeździć rowerem po operacji łąkotki w kolanie. Kwestie najpierw bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o rower rzeczywisty, jeżdżenie w terenie, czyli nie rowerek stacjonarny, treningowy, to bezpieczeństwo jest tu kwestią dosyć istotną. Nie wsiadałbym na taki rower w sytuacji, kiedy nie miałbym możliwości dobrego podparcia się w razie, gdyby coś poszło nie tak. To oznacza, że po operacji łąkotki może to być 6-8 tygodni po zabiegu, ale tak naprawdę nie chodzi o czas. Chodzi o to, czy jesteście w stanie na swojej nodze się bezpiecznie podeprzeć. Proponuję przyjąć taką zasadę, że jeżeli potraficie wejść po schodach naprzemiennie, to pewnie jesteście gotowi również na to, żeby z akceptowalnym ryzykiem jeździć rowerem, w razie czego będziecie w stanie się podeprzeć nogą. No dobrze, a teraz kwestia samego mechanicznego ruchu. Kiedy można kręcić na rowerze na przykład stacjonarnym? Po usunięciu częściowym czy całkowitym łąkotki, czyli meniscektomii, bolesność z reguły nie jest zbyt duża. Jeżeli ból pozwala, to czasem można nawet zacząć, kiedy jeszcze mamy szwy, czyli nawet po tygodniu od zabiegu. Natomiast jeżeli chodzi o szycie łąkotki, to sprawa jest trochę delikatniejsza, ponieważ szyta łąkotka potrafi się po prostu rozwalić i trzeba na nią bardziej uważać, zwłaszcza w początkowym okresie. Więc nie próbowałbym kręcić rowerem pewnie wcześniej jak po 4, 3, 4 może tygodniach od zabiegu. I zwróćmy uwagę jeszcze na jeden aspekt. Jeżeli szyty był róg przedni łąkotki, to jesteśmy ostrożniejsi prostując kolano, a możemy odważniej je zginać, więc wtedy siodełko rowerka stacjonarnego ustawiamy niżej, żeby kolano pracowało sobie w dużym zgięciu. A jeżeli szyty był róg tylny łąkotki, to wtedy ustawiamy siodełko możliwie wysoko w początkowym etapie. Dziękuję. Kornel Mikołajczyk, Cornelus Clinic.
Aha, pamiętajcie, że jeżeli w czasie zabiegu chirurgicznego coś więcej oprócz łąkotki było operowane, to zalecenia mogą kształtować się jednak inaczej, być dużo bardziej zindywidualizowane, więc sprawdzajcie, co macie w karcie wypisu ze szpitala i radźcie się swojego chirurga oraz fizjoterapeuty, co Wam wolno, na którym etapie, a czego nie. Również jeżeli kolano bardzo boli albo jest mocno w stanie zapalnym początkowo, co na szczęście podczas samych operacji łąkotek rzadko ma miejsce, ale jeżeli tak jest, to również sprawa jest dużo bardziej delikatna. Uważajcie na siebie, pozdrawiam.